Witajcie! Dałem się córuś naciągnąć na kuleczki lodowe. Kupiliśmy dwa z trzech smaków, bo to dziadostwo kosztuje ile? Pozycja inne. No tak, bo one się nazywają inne. 6,99 za taki pojemniczek. To co? Otwierasz? Które?
Najpierw?
Nie najpierw, ja jedne, to drugie. Nie, dobra, dobra, próbuję obu.
Nie. Te pierwsze.
Guarana Ice Mastery. Co w tym jest? Woda fruktoza, koncentrat, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, stabilizator, guma guar, mączka chleba świętojańskiego, cytrynian trisodowy, acetosulfam K, aspartam, olejek kokosowy, barwnik, antocyjan, aromaty, czyli sama sztuczyzna. Zamieszałaś coś?
Tak.
Tak?
W sensie nie.
Żeby się rozdzieliły.
Ale już mam otworzone.
No pachnie fajnie chemią.
Nie działa. Na rękę sobie sypię.
Szału nie ma.
O, jest pyszne.
Pyszne? Te są jakoś takie kwaśno-gorzkie.
To są jak te takie,
Zamiana banana.
co chciałam kupić. Co chciałeś w automacie.
Chociaż tak, te w automacie były jeszcze droższe, nie?
Mhm.
A tam była saszetka taka mała. Chyba 12 zł?
Mhm. To też są dobre.
Naprawdę?
No.
Jak dla mnie jedne i drugie smakują podobnie. Ja wyraźnie wyczuwam ten acetosulfam K, aspartam, sztuczne słodziki. Ma taki charakterystyczny, gorzkawy posmak. Osobiście to. Oho. Ostatnia działka, ale dziękuję. Będzie trzeba zapić innym sztuczydłem. Rubicon Sparkling. Gdzie tu jest skład? Gazowany napój sokiem mango, zawiera cukier i substancje słodzące. Woda przecież z mango 8, aha, wyglądała jak 89, to jest 8%. Cukier, dwutlenek węgla, regulator kwasowości, kwas jabłkowy, stabilizatory, guma gelan, pektyna, aromaty, barwnik, beta-karoten, substancja słodząca sukraloza, konserwant, benzoesan sodu i to wszystko. Trochę mniej chemii niż w tamtym. I sukraloza, a nie aspartam, więc powinno być nieco lepsze w smaku.
No i to jest nawet dobre.
Uj.
Rubikon. Proszę bardzo. Ty to wszystko zjesz?
No. A co mam zostawić?
I na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. I
Widzimy się ponownie wkrótce.
widzimy się ponownie wkrótce.